Cześć, nazywam się Magda Melnyk i witam Was w moim cotygodniowym komentarzu Liberte. Dziś chciałabym porozmawiać z Wami o murach i w tym celu przygotowałam dla Was bardzo zajmującą książkę, którą w Polsce wydawo-, wydało wydawnictwo W A B, Mury. Historia cywilizacji. Jej autorem jest amerykański naukowiec David Frye, a samą książkę będziecie mogli już od jutra kupić w księgarniach. Frye już na wstępie pisze, otwarcie pisze, że temat murów, którym on naukowo się zajmuje, stał się obecnie szeroko komentowany. I są ku temu powody. On sam podkreśla, że jest z pokolenia, które raczej było przyzwyczajone do burzenia murów. I ja także do tego pokolenia należę. Jedną z najważniejszych dat dla mnie był rok osiemdziesiąty dziewiąty, kiedy dziewiątego listopada Berlińczycy własnymi rękami rozebrali mur, który dzielił ich miasto, a jednocześnie Europę, na dwie strefy. Tak, tą strefę z naszej perspektywy wolnej, wolnego świata i, i strefę komunistyczną. Od tamtej czas, od tamtego czasu wydarzenia tylko przyspieszyły. W dwa tysiące czwartym roku staliśmy się członkiem Unii Europejskiej. Już od dwa tysiące siódmego roku jako członek Układu Schengen mogliśmy podróżować tylko z dowi-, z dowodem osobistym w naszych kieszeniach w ramach Unii Europejskiej, a z granic z Niemcami, z Czechami, z naszymi sąsiadami, którzy także byli, są członkami Unii Europejskiej, zniknęły, zniknęli strażnicy, zniknęły kontrole paszportowe i bardzo często jadąc samochodem nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, że przekraczamy granice. Coś dla mojego pokolenia, co, co dla mojego pokolenia było wielką frajdą, a co pewnie dla wielu z Was jest oczywistą oczywistością. Jednocześnie świat tworzył, czy też dążył do, do tworzenia stref wolnego handlu. Tak się działo w Unii Europejskiej, tak się działo w Ameryce Północnej, Południowej, w Azji. I mieliśmy wrażenie, że te strefy wolnego handlu w pewnym momencie zaczną się po prostu łączyć. Czyli ta filozofia eliminowania barier, granic towarzyszyła nam przez dłuższy czas. Ale jednocześnie, w tym samym, jednocześnie Grodziliśmy się tutaj, grodziliśmy swoje domy, grodziliśmy prywatne osiedla, na których zaczynaliśmy mieszkać. Zaczęliśmy nawet grodzić własne śmietniki. To, co w Polsce wydaje się nie być problemem, zyskuje pewną skrajność w takich krajach jak Indie, kraje afrykańskie, kraje Ameryki Południowej. I o tym fenomenie grodzenia się w ramach takich baniek bogactwa w morzu desperacji mówi film, który obecnie możecie zobaczyć w kinach. Film meksykański reżysera Michela Franco, który w, w tym w obrazie, który tworzy, ukazuje taką dystopijną przyszłość, w której te mury zostają w pewnym momencie sforsowane i następuje nowy porządek. Jednocześnie jest to tytuł tego filmu. Mam wrażenie, że ten lęk przed sforsowaniem tych murów, przed tą dystopijną przyszłością towarzyszy także bardzo wielu politykom. Jednym z nich jest z pewnością Donald Trump, który właśnie na tych emocjach wygrał wybory, przekonując, że stworzy jeszcze wyższy mur na jednej z najlepiej strzeżonych granic na świecie, dzielących czy też łączących Stany Zjednoczone i Meksyk. W Unii Europejskiej także nie ustrzegliśmy się przed podobnymi nastrojami. Odkąd w dwa tysiące piętnastym roku coraz liczniejsze fale uchodźców decydowały się na niebezpieczną podróż przez Morze Śródziemne, aby dotrzeć do bezpiecznych, do bezpiecznego europejskiego brzegu, w samej Europie głos zyskały, zyskali populiści i ich ksenofobiczna narracja. I mam wrażenie, że od tamtego po-, czasu politycy nie są w stanie do końca przeciwstawić się tej, tej opowieści serwowanej nam przez, przez populistów. Stąd zaczynamy się zamykać. Europa zaczyna się zamykać, zaczyna budować swoje mury. My w Polsce także zaczynamy mówić o budowie muru na granicy z Białorusią. A w moim odczuciu, gdy się zamykamy, i o tym także mówi David Fry w jednym z wywiadów, który udzielił w The Times, zamykając się, sami zaczynamy się z-, zmieniać. Mam wrażenie, że stając się twierdzą, to, to, to zamknięcie powoduje, że erozji, erozji doświadczają nasze wartości, z których tak byliśmy dumni jeszcze niedawno. Stajemy się zamknięci i tym samym przestajemy się rozwijać. I w mojej ocenie odgradzajmy się od tych sił witalnych, które przynoszą ze sobą nowi, których my postrzegamy po prostu jako obcych. Jednym słowem rekomenduję Wam na te rozterki, które sam David Frey mówi, że dzielą dziś ludzi najsilniej, tak? Istnieje tyle samo ludzi, którzy mury chcą kompletnie eliminować, jak i tych, którzy chcą wznosić coraz większe fortyfikacje. Dla Was wszystkich sugeruję te dwie rzeczy. Lekturę murów oraz pójście do kina i zobaczenie Nowego Porządku Michela Franco. Na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że do zobaczenia już za tydzień.